Nice. O, to ten najlepszy.
Wygrywał gierki.
No właśnie.
Kuchnia jeden jest.
Jeden z kuchni. Undermo.
Under wam wyszedł.
Dobra, mam podejrzenia, że ten jeden typek jest spalony w enemy, ten pierwszy, bo on... Może wam to wrzucę, zobacz, zastanowię się jeszcze tam w montażu, zobaczę, jak to wyjdzie. Przez smoka zaczął skanować tak śmiesznie, więc...
No.
Nice.
Posłyszałem, jak tu.
No, dobra.
Już wy wiecie lepiej chyba ode mnie, nie?
Co?
Ale się spodziewał, że na górze będę, nie? To on chłop miał na pewno tak w bani, nie? Że jak on się tu znalazł tak szybko.
Pałac jest dwóch.
Ślepy CT.
Uważajcie sobie konekta, nie? Under! Under jest jeden, uważaj. Konektor i konektor idą.
Mid.
I konektor ostatni.
Nice.
Kurde, staty ładne mam w sensie, no kurde, takich już na tym koncie nie miałem.
Nie jest
Idę z tobą.
Pomóżcie mi, pomóżcie mi! Pomóżcie!
Już, czekaj.
Idę, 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 idę.
Nie, dobra, zabijcie mnie, błagam.
Ten dobry.
I rampa był.
Jezu.
No i pakę, pilnuj pakę, pilnuj pakę. Widziałeś, jak się skopował piec? Widziałeś, jak się skopował? Na shifcie pikowałem?
No, już się zatrzymał.
Odpalone gówno jeszcze na czysto go porobię. Masz dzik, to nie wiem, kto z tym gra dobrze. Patrzysz. Aha, dobra, no to jest chyba koniec, mamy gierki. Dwóch czy jeden? Leży. Wychyla short. Dostał. Jest kuchnia! Pomóż mi, czekaj, kuchnia.
B.
Nie, byłem takim debilem, nie? Fajnie się grało, kurde, w sensie, no staty kosmiczne. 51, 13, 11 MVP i oni mi w ogóle mieli cheatera, który był totalnym debilem, nie? No i niestety, ale trzecia gierka dobrała mnie do czterech Rusków w teamie. Już był wynik chyba 0-3, to wyszedłem z tego meczu, bo uznałem, że nie ma sensu go grać. Także no, jest pierwsza przegrana w tej serii, ale chciałem się pochwalić jedną fajną akcją, która mi wyszła, także zobaczcie ją teraz. Zobaczcie, jakie levele mi wywaliło, wszyscy jakieś same ruskie, ale bardzo wysokie levele, tam w enemy prime jakieś, także... Ciekawe, mam drugi stopień, a w enemy są kozaki totalne. No mam wrażenie, że to przegramy, bo oni nic nie mówią. Aha. Co się stało? Skupiłem się na mówieniu, a... Dobra, ja będę siódemkę sprawdzić chyba. Co tu się stało?
No to nie wiem, oszołomiły <laughs> mnie te strzały, powiem wam szczerze. Przegramy, bo nic. Siema, siema, kolejny meczyk, już nie wiem który, zgubiłem rachubę.
Jest dżungla.
Schody, pomóż mi. Sandwich. Leży. Chłopca 800 pingu ma. Kurde, na midzie jest jeszcze jeden AWP. Aha. Ja się chyba odpaliłem, nie?
No.
Strzeliłem gościowi przez pudło na midzie. Ej, ale chwila.
Dobra, CT1. Kacpix ma plecy pójść.
Idą underem, bomba under.
Tu przeleciał strzał przez...
Możliwe, że jest mid.
Ty, bo ja chyba odpaliłem jakieś cheaty, a nie chciałem nic odpalać.
W underze była bomba.
Connect jest.
O, ile tutaj dołączy Kalkis?
No nie wytrzymam, 92 mniej ma! Czemu nie mogliśmy chociaż jednego fraga zrobić? Kurde, szkoda mi tego. Ja pierdzielę, bardzo mi szkoda tej rundy.
Może Erko?
Ale o kurde, to tak, no, <laughs> no ładna runda, ładna. Podobała mi się. Pakę mam.
Under.
Widzicie te staty? Kurde, przybliżę wam, patrzcie. Siup, i macie przybliżone, kurde. 2, 8, 1, 8, 1, 8, 0. Znaczy to bot. 11, 6, a mam tylko jedyny.
Czemu wszyscy wychodzą?
Ciężko się tak gra, no. A, bo tam paka była, a ja sobie tak chodzę, w ogóle skaczę jak idiota. Wziął tą pakę. Ja muszę ace'a co rundę strzelać w ogóle, nie? Żeby to w ogóle coś grać. 4. Piąty dawaj. Ile jest jakiś defuse? Nie, muszę ace'a co rundę strzelać, no nie chcę się troszeczkę, wiecie? Ciężko, ciężko, jak trzeba 5 fragów co rundę robić, bo to mi się wydaje, że CS to jest gra taka zespołowa, nie? Że trzeba razem zagrać, a nie ace'a ja co rundę. No dobra, trudno, no, zdarza się. Nie wiem, po co ja to mówiłem w ogóle, ale no kurde... A, dobra, co ja się w ogóle tiltuję? Powinienem siedzieć spokojnie i sobie grać. A nie, kurde, ja rage'uję na jakimś koncie, kurde, z drugim levelem. Nie wiem, co ja robię w ogóle. Przepraszam, widzowie. Taki mam charakter, no.
Brakuje mi tego auto hopa na nagraniach, żeby tak sobie, wiecie, jakieś fajne skoki robić.
Aha, wychylili bani. Minus dla A.
No dostał banie przez drewno, przez pudło, nie? Kurde, chciałem ładnego ejsika strzelić. Kurde, jakby to dostał.
Jungla. I...
A, bo to ten stero. Myślałem, że on go zabił teraz.
Gdzie jest?
Mid jest. Dobra, czekaj. No patrzy Tero, nie laszujcie go. Dobra, lecimy plant na skana? Kurde. Kurde, zdąży, nie? <laughs> Ja pierdzielę. Nie no, o, zdążył.
Nice.
Zdążył, kurde. Ale ładne dwa fragi weszły. Ale jak on, nie, bo przecież ja, ktoś tam, aha, ja wiem, co oni zrobili, oni zrobili pewnie ściankę, nie? I jestem ciekawy, czy oni mi się wydaje, że zrobili jakby, wiecie, że tu stanął jeden, tu stanął drugi, nie? Ja zrobiłem tego pierwszego, przecież nie, że on defował. Żeby on zdążył.
Ten nade.
Ja pierdzielę, no! Nie, no przecież to jest hit. To co robię w tym meczu to jest jakiś hit totalny. Dobra, już koniec. Nie, już wyczerpałem limit szczęścia na dzisiaj. Nie wiem, ale tamta runda poprzednia co była, to jest jakaś totalna, kurde, nie wiem. Parodia. 1, 2. Kurde, no jeszcze czego nie dałem rady. No jeszcze Facebook wjechał oczywiście na rejon. O, dobry Molotow. Taktyczny widzę. Czemu gościu raszuje to rundę? Muszę teraz, kurde, wrócić do grania na mainie, bo już tak się teraz rozgrzałem. To w sumie muszę sobie dobić globala na mainie. Granie na takie ranki to też nie jest dobre.
Kolor.
No może jednak nie będę na te globale grał. Ty, dostałem suba na nagraniu. Ale ciekawe. Mam tu tego? O, dostałem suba od kogoś. W trakcie nagrania.
Kto rzucił takiego?
Się zdziwiłem, skąd ta muzyka leci. A tu proszę.
Od konekta będzie szedł.
To nie ma triggerek jeszcze przypadkiem. Ta.
Jeszcze jeden dżungla.
No co odpalony.
Ładnie.
Także co? Nie wiem, która gierka. 39, 23. Prawie 40 killi. No i przegrany, no bo lepsi byli w enemy. U nas odpalony chłop. W enemy, nie wiem. Pochwałę otrzymałem od kogoś. Nie wiem, czy będzie koniec odcinka, czy nie, ale mogę się pożegnać, także ten tego. Łapkę dajcie do góry, taką fajną se wciśnijcie i siema, nie?